Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem wybrać się na ryby w ten... Który dzisiaj jest? Jest... Yy, który miesiąc? W ten piękny zimowy dzień. Dobra, od nowa. Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem się wybrać w ten piękny zimowy dzień nad takie tutaj jedno jeziorko na ogródkach działkowych. I po prostu dzisiaj będziemy łowić sobie na chlebek, czy tam na robaczki. Przed chwilą już zacząłem łowić i już złowiłem pierwszą rybkę i była to mała płotka. Także fajnie, jakbyśmy coś złowili. Jest pierwszego lutego i zobaczymy, co się uda złowić. Z tego co pamiętam, to chyba luty. <laughs> Styczeń, tak, luty. Ja chciałem już powiedzieć lipiec na tym, na <laughs> filmie.
Naprawdę, zobacz, który jest.
pierwszego lipca, znaczy lutego, pamiętam. Dobrze pamiętam. Tak to wygląda. Takie właśnie wpół zamarznięte jeziorko. Takie działkowe. Tam są jakieś domki. Jest lód. I jest taka wolna przestrzeń bez lodu. I na tej wolnej przestrzeni się właśnie dzisiaj skupimy. Będę łowić na takie ciasto z chlebka. I ja już mam tutaj właśnie spławik zarzucony. Trochę jest pod wodą, ale to nie przeszkadza. Zaraz go może zarzucę gdzieś tam dalej. I czekamy na brania. My już zarzuciliśmy spławiki i mam nadzieję, że coś się złowi. Jeszcze jedna rybka. Właśnie jak mówiłem, już jedną płotkę sobie złowiłem. Tutaj wędki o lód oparte. I czekamy na rybę.
Rychło w czas.
Ogólnie to co chwilę biorą ryby. E, mieliśmy przed chwilą branie na dwie wędki. Tylko no niestety nie udało się zaciąć. Prawdopodobnie jakieś małe płoteczki, może karasie, ale raczej płoteczki. Więc czekamy po prostu e, dalej. Słuchajcie, mamy pierwsze dwie rybki. Takie dwie płoteczki na chlebek. Wzięły w tym samym momencie. Najprawdopodobniej ławica przepływała. I mamy właśnie takie płoteczki. Spójrzcie tylko. Takie dwie płoteczki. Na miniaturkę będzie. Słuchajcie, jest pierwsza rybka. Dzisiaj oczywiście. Taka płoteczka. Czy to jest płotka wzdręga? Napiszcie mi, bo ja nie wiem. E, wzięła na chlebek. Bo to jest już, to jest pierwsza dzisiaj rybka, bo to jest już drugi dzień łowienia. No i taka właśnie fajna płoteczka. Ja już ją właściwie wypuszczam e, i łowię dalej. pięć minut jesteśmy i już jest ryba. Kolejna rybka, e, taka płoteczka, znowu na chlebek. Tutaj na tym jeziorku. No także ciągle łowimy. No i są efekty jak na razie. Trochę była przerwa od łowienia, tam ponęciliśmy chlebem i się łowi. Ryby na razie przestały brać. Wrzuciliśmy cały nasz chleb na zanętę i po prostu może się ryby z powrotem zlecą i zaczną z powrotem brać, bo trochę lipa na razie z tymi braniami. Nic nie bierze i po prostu chyba będziemy się zbierać. Dobra, i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. Do zobaczenia i cześć!